Pan Kasper przedstawia film pod tytułem Zagrożona przyszłość transportu na żądanie w Szczecinie. Film kieruje m.in. dla wszystkich. Geneza. W 2016 roku, dnia 11 kwietnia, uruchomiono pierwsze połączenie transportu na żądanie. Była to linia 95 kursująca po dzielnicy Podiuchy. 2 lata później nastąpił złoty okres transportu na żądanie. Uruchomiono linię 98 z Maczka do Kwiatkowskiego i 99 z Warszewa na Ossów. 98 kursowało w dni powszednie, a 99 w dni powszednie cały dzień, a w sobotę i w dni świąteczne od 9 do 19. A w listopadzie 2018 telebusy zaczęły dojeżdżać do szkół m.in. na Hobolańskiej i na Jaworowej. Taki był fajny złoty okres aż do końca 2019 roku. Niestety w 2020 wprowadzono ograniczenia finansowe, oszczędności wprowadzone przez prezydenta i nagle czar prysł. Co zrobiono? Zmieniono numerację. 99 się stało linią 901, 98 908, a 95 904. Na 901 wprowadzono ostre cięcia. Linia 901 przestała kursować dni świąteczne oraz wieczorem. 904 skrócono okres kursowania, na 908 przestała linia jeździć wieczorem w dni powszednie. Jaki powód? Brak pieniędzy. I potem był spokój aż do 2020 końca listopada. Pod koniec 2020 roku z powodu braku zajęć w szkole spowodowanej lockdownem i niską frekwencją zlikwidowano, a właściwie zawieszono linię do odwołania numer 901. Na początku 2021 roku kolejne drastyczne cięcia. Zawieszono 904 i 908. Też z powodu braku pieniędzy. Miało to być na stałe, Ale w marcu 2021 roku przywrócono to połączenie. Pół roku później, we wrześniu 2021 roku, była potrzeba wzmocnienia węzła Podiuchy, pieniążki poszły na wzmocnienie 85, a w zamian 908 zostało zdegradowane do linii szkolnej. Przestało jeździć do Kwiatkowskiego, ona jeździła już tylko do Hobolańskiej. W 2022 też miały być cięcia, ale też zaniechano cięć. Nie wiem, co będzie dalej z tą komunikacją. Albo zostanie zlikwidowana jak kiedyś linie 700 do hipermarketów, albo likwiduje się rozkład jazdy i linie na żądanie będą jeździć 7 dni w tygodniu bez rozkładu jazdy, tak jak zrobiono w Krakowie. Z poważaniem, Kasperaszczuk.